Fundacja P G E już po raz drugi jest partnerem konkursu organizowanego przez KRUS Moja Wizja Zero. Jest to dla nas bardzo ważna inicjatywa. Cieszymy się, że jest promowane bezpieczeństwo i higiena pracy na wsi wśród młodych ludzi. Młodzi ludzie często pomagają w gospodarstwach rolnych. W związku z tym mogą być takimi propagatorami idei bezpieczeństwa na wsi w swoich społecznościach, rodzinach, w swoich miejscowościach. Dla grupy P G E bezpieczeństwo i higiena pracy jest bardzo ważnym tematem. Bardzo poważnie podchodzimy do zdrowia, życia pracowników. W swojej działalności kierujemy się zasadą zero wypadków. Jest to dla nas podstawowy taki element i cel. Dlatego bardzo ważne jest dla nas promowanie bezpieczeństwa i higieny pracy wśród pracowników, ale także na zewnątrz jesteśmy właśnie takim propagatorem idei B H P. Szczególnie ważna jest dla nas promocja bezpieczeństwa pracy przy obsłudze urządzeń elektrycznych, w ogóle postępowania z prądem elektrycznym.